Cześć! Dzisiaj znów temat strategii, aczkolwiek w troszkę innym podejściu, ponieważ na jednej z grup pojawił się temat, dość małych grup, pojawił się temat, czy warto mieć więcej strategii. I pomyślałem, że dość ciekawe podejście. Jeżeli chodzi o strategię, to oczywiście wspominałem już na temat pracy, na temat strategii w jednym z odcinków. Wiecie też, że ja mam kilka strategii. No i teraz pytanie, kiedy mieć kilka strategii, kiedy mieć jedną? Zaczynając po kolei, najważniejsze to opanować jedną. Opanować jedną strategię, czy ona będzie skupiona na jednym instrumencie, czy będzie mogła być stosowana na kilku instrumentach, to jest bez znaczenia. Opanować jedną, bardzo dobrze opanować jedną. I kiedy mamy opanowaną jedną strategię i ona jest dopasowana do nas, tak jak mówiłem w innym materiale z rynkowych shortów, to wtedy zacząć się zastanawiać, czy w ogóle potrzebujemy większej liczby strategii. Kiedy nam się kolejne strategie mogą przydać? To jest sytuacja, w której chcemy rozszerzyć swoją obecność na rynku, ponieważ mamy na to czas, mamy takie możliwości, a jedna ze strategii po prostu nam na przykład albo dotyczy tylko jednego instrumentu, albo na przykład jest bardzo specyficzna, jeżeli chodzi o ramy czasowe. Tu świetnym przykładem jest strategia na rozgrywanie danych makroekonomicznych, którą ja stosuję, która wymaga ode mnie obecności na rynku w okolicach 30 minut dziennie. Wynika to z faktu, że są te publikacje, więc ja muszę być na tym rynku jakieś 5-7 minut przed publikacją, nawet jeżeli totalnie siadam na przykład po tygodniu wolnego, to wystarczy mi te kilka minut, żeby spojrzeć, jaka jest sytuacja na rynku, w jakiej pozycji jesteśmy, w jakim miejscu, jakie są potencjalne zasięgi dla danych danych i tak dalej. Danych dla tych publikowanych odczytów. Więc w tym momencie to jest jedno podejście, które wymaga właśnie ode mnie obecności 30 minut. No i wygląda super, bo pracujesz 30 minut dziennie, zarabiasz pieniądze. Jak wiecie, z czasów, kiedy jeszcze publikowałem wyniki, to potrafią być z tego naprawdę bardzo duże pieniądze. No i super. Brzmi super. Po co robić więcej? Ale też raz, że chciwość, dwa, nie zawsze są publikacje, trzy, strategie też mają momenty, że przestają działać. I w tym momencie oczywiście warto mieć, kiedy mamy opanowaną jedną strategię, warto dorzucić do niej drugą, która jest inna. U mnie oczywiście to jest nie ta kolejność, więc tutaj nie idę jakoś chronologicznie, natomiast podaję przykład. Drugą strategią, która też ode mnie dużego czasu na rynku nie wymaga, jest strategia na danych.
Na danych, przepraszam, strategia na statystykach. Oparta o statystyki dzienne, które publikuję codziennie. Mam swój raport opracowany, widzę, co się dzieje, mam zaplanowany cały tydzień, wiem, którego dnia jakie instrumenty mnie interesują. I w tym momencie mam plan, ale on też wymaga ode mnie obecności kilkadziesiąt minut, tak do godziny, żeby to rozegrać, ponieważ wystarczy, że tak naprawdę otworzę pozycję, jeżeli rynek idzie w moją stronę, to ją przy stop lossa przesunę na break even, mam take profit, mogę zamknąć platformę i mieć cały dzień dla siebie. Ale też jest to strategia, która wymaga pewnego wyrobienia się, obserwacji rynku i tak dalej. Więc tutaj oczywiście patrzymy na to i jest ok. Trzecia, z której korzystam, to jest typowy scalping właśnie w tych sytuacjach, w których ani statystyki nie mam, albo już skończyłem transakcję na statystyce, albo nie mam danych i w tym momencie też siedząc przy rynku chcę popatrzeć, czy jestem w stanie coś zrobić. I to są oczywiście różne instrumenty, choć w niektórych miejscach wszystkie te instrumenty, wszystkie strategie przenikają przez niektóre instrumenty, na przykład na parach z jenem mam i statystykę dla funta do jena i dla euro-dolara, więc tutaj na tych danych mogę to rozgrywać. Mogę rozgrywać na danych, mogę rozgrywać na scalping, mogę rozgrywać na statystyki, ale nigdy nie rozgrywam jednocześnie. Zresztą wspomniałem o tym w materiale po przenikaniu się danych makroekonomicznych oraz danych makroekonomicznych wraz z silnymi statystykami. Kolejna rzecz to jest właśnie ten scalping. No i kolejna, czwarta strategia to jest ta surowcowa, ta już na dłuższy interwał, więc też wymagająca ode mnie tak naprawdę relatywnie niewielkiego czasu, ponieważ tak naprawdę większość surowców jestem w stanie, tych, których uważam, że można coś rozegrać, przeanalizować w mniej niż godzinę, a są to transakcje zawierane na okres, no albo typowo day tradingowo, albo ewentualnie na kilka dni, rzadziej na kilka tygodni, więc też nie wymaga ode mnie dużo czasu. Efekt jest taki, że mam kilka strategii, które sumarycznie mogą mi zająć w ciągu dnia 4 do 5 godzin, jeżeli wszystkie i w pełnym zakresie je używam na rynku. I jest to pakiet, który się uzupełnia, ponieważ obsługuje bardzo szerokie spektrum rynków, jednocześnie nie wymagając pewnych elementów, jakie są konieczne do pełnego opanowania danego rynku, ponieważ każdy rynek ma swoją specyfikę, ale tak, statystyka tą specyfikę ujmuje w liczbach, w zasięgach, w jakichś tutaj punktach i tak dalej.
Z kolei publikacje danych ignorują bardzo często specyfikę fundamentalną danego instrumentu. One po prostu ignorują, ponieważ strategia na danych jest oparta o emocje, które są przeciwieństwem racjonalnego myślenia, które stoi w podporze na fundamentach danego rynku. Więc te rzeczy mamy w różnych statystykach, w różnych danych. W przypadku scalpingu, no to też tutaj bardziej idziemy technicznie, więc też pewne elementy fundamentalne na danym rynku są dla nas niekoniecznie aż tak istotne, choć warto je wiedzieć, stąd też jeżeli chodzi o scalping, to stosuję go przede wszystkim w instrumentach, które znam. Więc tutaj nie skalpuję na jakichś instrumentach, na których nie znam, których fundamenty mi nie odpowiadają, tak? Dlatego nie skalpuję na eurodolarze, mimo że jest to bardzo płynny instrument, to jednocześnie eurodolar dla mnie jest instrumentem, który fundamentalnie powinien inaczej się zachować niż się zachowuje rynkowo, przez co moja psychika się źle czuje ze scalpingiem na tej parze walutowej. Co nie zmienia faktu, że oczywiście na danych czy na statystykach jestem w stanie tą parę rozgrywać. Nie przepadam, ale jestem w stanie. Tak jak nie przepadam rozgrywać statystyk na WIG-u 20, bo nie lubię po prostu polskiego rynku. Uważam, że to jest bananowa giełda, tutaj mocno polityczne fundamenty i tak naprawdę one mogą zanegować bardzo dużą część ruchów, czy też zatrzymać poprzez jakąś nieprzemyślaną wypowiedź polityka, czy też nawet zmanipulowaną wypowiedź polityka z aktualnie rządzącej partii, więc tutaj te elementy mają pewien wpływ na rynki, ale to nawet bo można było omówić na oddzielnym materiale. Tak czy inaczej, zresztą pewnie zaraz też nagram też oddzielny właśnie materiał, w którym może o tych statystykach trochę więcej powiem. W pewnym elemencie mogę wspomnieć też, że mamy do czynienia z sytuacją, w której te kilka strategii mi się uzupełnia i jest spoko. Jeżeli macie portfolio strategii, które się pokrywają, bo na przykład okupują ten sam time frame, albo okupują ten sam instrument w tym samym czasie, bo możecie mieć strategię, która jest do rozgrywania podczas przerwy na lunch w Europie, możecie mieć strategię do rozgrywania na otwarcie Stanów Zjednoczonych, możecie mieć strategię do rozgrywania na fixing europejskiej sesji giełdowej. Naprawdę może być cała masa, ale jeżeli będziecie mieli dwie strategie, które okupują ten sam czas, w sposób bezwarunkowy, bo oczywiście strategia statystyczna okupuje mi otwarcie rynku, które jest bardzo dobre do scalpingu, natomiast kiedy rozgrywam statystykę na danym rynku, to nie robię tego w sposób scalpingowy. Jeżeli rozgrywam scalping, to nie rozgrywam statystyki. Więc tutaj wiadomo, że wybieram, co jest ważniejsze dla mnie. Statystyka jest ważniejsza niż scalping, więc tutaj, jeżeli mam silną statystykę, to nie będę rozgrywał, to nie będę skalpował w tym samym czasie, na tym samym rynku. Z kolei oczywiście w innych kwestiach mamy do czynienia z innymi rzeczami, które musimy brać pod uwagę, stąd nasz zestaw strategii, jeżeli posługujemy się kilkoma, powinien być na tyle zróżnicowany, dawać nam na tyle luzu na rynku, żeby się nam nie pokrywał, a jednocześnie pasował do naszej psychiki, o czym mówiłem w, zdaje się, chyba to był trzeci epizod rynkowych shortów, albo czwarty, jakoś tak. Tak czy inaczej, jest ten element kilku strategii, musi też być dopracowany, musi być zaplanowany, więc z tą myślą Was zostawiam, żeby zawsze mieć plan, żeby mieć strategie przetestowane, żeby one się nie krzyżowały, nie generowały przeciwstawnych sygnałów, bo też będzie to męczyło naszą psychikę. Co też oczywiście doprowadza do wypalenia zawodowego, do błędnych transakcji, do wyzerowania konta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc te wszystkie elementy muszą być mocno, mocno przemyślane i muszą być dopasowane do nas samych. A przede wszystkim każda z tych strategii musi zostać opanowana w sposób co najmniej dobry. To nie jest to, że odpaliłem, zrobiłem 10 transakcji, dołączam strategię do portfolio. No nie, to jest trochę za mało. Setka, dwie setki, 1000 transakcji, w zależności od tego też na jakim interwale. Wiadomo, że interwał dzienny nie będzie nam generował 1000 transakcji wcześniej jak za co najmniej 3-4 lata. Więc też nie ma co tyle czekać. Już wtedy setka transakcji jest całkiem niezłym statystycznym podparciem dla tego, czy dana strategia pasuje do nas, czy dana strategia ma sens rynkowy. Dzięki wielkie i powodzenia na rynkach.